Cześć i czołem, moi kochani podróżnicy, witam Was 23 grudnia, to jest środa, godzina... Która jest godzina? A, 15:28. Jadę z zabójczą ilością towaru, a mianowicie 9 palet chipsów. Moi drodzy, towar jest zarąbiście ciężki. Dobra, druga kwestia to jest taka, sorki, że tak długo nie nagrywałem, nic nie było, nie wrzucałem, ale <laughs> 3 tygodnie byłem wyłączony, można powiedzieć, z życia zawodowego. Nie przez koronawirusa, nie, nie, moi drodzy. Dopadła mnie rwa kulszowa. O Jezu, taka odmiana ciężka, kurczę, mówię wam. Oj. Nie życzę nikomu, a jeżeli ktoś doświadczył, to wie, o czym mówię. Ja miałem tak parszywie, że przez 3 tygodnie byłem na zwolnieniu lekarskim, no ale niestety, no... Życie zmusiło mnie do tego, żeby jednak, pomimo że jeszcze odczuwam dolegliwości, że musiałem jednak ruszyć w trasę. No jednak pieniążki trzeba zarabiać, tak? Bo co zarobi człowiek, kurczę, na zwolnieniu lekarskim? Tak więc no musiałem ruszyć. I co się dzieje, moi drodzy? No, jakoś się żyje, tak? No czuję te dolegliwości, kurde. Nóżka boli, kurczę, pulsuje gdzieś tam, coś tam promieniuje. Ale jakoś sobie radę człowiek daje. W tym tygodniu tak w miarę lekuśko było, lajtowo. W poniedziałek wystartowałem, dopiero na godzinę 22 miałem awizację. Sprzęt AGD wiozłem do magazynów Media Expert za Kraków. 1/3 naczepy towaru. No inna bajka, że kurczę na magazynie w Łodzi prawie 2 godziny zajęło im ładowanie tego samochodu. Tej 1/3 samochodu. <laughs> 2 godziny, 1/3 auta załadowana. A później co? Na drogę powrotną dostałem, kurczę, fajny towar. Okazało się, że to był pierwszy taki transport dla mojej spedycji. A mianowicie były to skutery firmy Piaggio. 30 sztuk na aucie. No było troszeczkę z tymi skuterami małej nieścisłości, bo przed załadunkiem dano mi dokumenty, na których było 32 sztuki. Natomiast po załadunku okazało się, że muszą wymienić mi dokumenty, bo jest 30 załadowane. Nie zmieściły się dwie sztuki, więc jest 30 na aucie.
No ale jeszcze się okazało, że jeszcze to nie wszystkie dokumenty, że mam iść po jakieś tam CMR-ki dodatkowe na biuro, bo tutaj to dostałem z magazynu, a jeszcze nawet do biura miałem iść i jeszcze dostać właśnie CMR. No i były właśnie w związku z tym te pewne nieścisłości, gdyż na CMR-ce widniała ilość 32 sztuk, a faktyczny stan i to, co miałem na dokumentach z magazynu, było 30. Tak więc poprosiłem grzecznie panią z biura, co by na tej CMR-ce jakąś zmieniła tą cyferkę albo dała nową CMR-kę zgodną z faktem faktycznym. No i wyobraźcie sobie, no było trochę tak ze zgrzytem. Nie chcieli za bardzo, ale podzwoniła gdzieś tam, kurczę, po jakichś ludziach. No i w końcu wzięła długopis, przekreśliła te 32, wpisała 30, postawiła paraweczkę i pieczątkę. No i spokojny już ruszyłem w drogę do Łodzi. A skąd jechałem z tymi skuterami? A ze Sosnowca. Co dalej? No moi drodzy, rozładunek był dzisiaj rano, więc wczoraj sobie na spokojnie dojechałem na magazyn, zaparkowałem auto pod rampą, także jak chłopaki by przyszli na magazyn, tak od razu mają gotowe auto do rozładunku, co zresztą się stało. Ja jeszcze nawet się dobrze nie obudziłem, to znaczy obudziło mnie, kurczę, to, że zaczęło się coś tam dziać na samochodzie, tak? A, dobra. No to wiecie, na spokojnie wyszedłem, kurczę, znaczy ubrałem się, poszedłem przywitałem się z chłopakami. No i wiecie, rozładowali pięknie, fajnie, kurczę. Tak więc w miarę przyjemnie się zaczął dzień. Później mały przerzut z Łodzi, z ulicy Chłopskiej do Zgierza, maty kokosowe do produkcji materacy takich łóżkowych. No i potem z powrotem, kurczę, na magazyny mojej spedycji załadować chipsy dla Biedronki. Ale to już dostawa będzie po świętach Bożego Narodzenia w poniedziałek na godzinę 7. Tam, no, z mojej strony patrząc, to jest przed Warszawą. Tutaj jakoś tak okolice Janek. Oj, hamujemy, hamujemy, hamujemy.
Tutaj jakaś kolizja miała miejsce, z tego co słyszałem, jakaś ciężarówka, coś kurczę wypadła z drogi, czy coś kierowcy mówili. Tak więc, moi drodzy, mam na aucie 9 palet chipsów. Strasznie ciężki ładunek. Na palecie, kurczę, tak jak liczyłem, to jest, to znaczy jest 20 kartonów, gdzie każdy karton waży około 2 kg. Chipsy, które są w tych kartonach, ważą około 2 kg, więc 40 plus paleta, no to jakieś 50-60 kg, kurczę, jedna paleta, a palet jest 9. No. Sami widzicie, jak ciężkie ładunki włożę. <laughs> Aż normalnie jęczy, kurde, ta naczepa. Samochód, ten ciągnik staje dęba, panie, kurczę. Przednie koła się odrywają od jezdni, jak ruszam, kurczę. Tak ciężko jest na naczepie. No. Dobra, moi drodzy, koniec, kurczę, tych śmichów, chichów. Co tu jeszcze wam rzeknąć? No cóż, jedynie tylko to, że w związku ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia i nie wiem, czy nagram jeszcze przed Nowym Rokiem coś, chcę wam od razu życzyć wszystkiego dobrego na te święta Bożego Narodzenia, spokojnych, rodzinnych świąt, co by te widmo koronawirusa nie przysłoniło wam tych świąt, byście zdrowo spędzili te święta, co by was brzuchy od przejedzenia nie bolały, <laughs> abyście mieli smaczne potrawy i co tam jeszcze sobie życzycie. A i pełno, pełno, kurczę, prezentów pod choinką. A jeżeli nie dla was, to przynajmniej dla dzieciaków, żeby była wielka radocha z ich otwierania. A na nowy rok życzę wam, co byśmy, kurczę, mieli lepszy niż ten, kurczę, 2020. Tak więc trzymajcie się ciepło i do następnego. Hejka.